Dla takich obiektów, jakim były na przykład hala spalona w Białołęce, gdyby tam były wykonane podziały, podziały na mniejsze strefy dachu, ścian, to co w tej chwili jest wprowadzane przez aktualne rozporządzenie, to najprawdopodobniej pożar nie miałby szans rozprzestrzenić się na cały obiekt, nawet jeżeli ogień zacząłby się w kilku różnych miejscach. I wtedy byłby łatwiejszy do zlokalizowania, do zatrzymania, być może zniszczeniu nie uległby cały budynek.
Mhm. No tak, bo powiedzmy, że jeszcze często y, pianka, która jest używana do y, ocieplenia pod dachem, no właśnie w przypadku takiego pożaru y, staje się bardzo dobrym nośnikiem tego pożaru, no bo ścieka po ścianach, po różnych wentylacjach, kominach.
Poza tym, jeżeli już używane są jakieś materiały palne pochodzenia organicznego, czyli różnego rodzaju pianki, plastiki, to w kontakcie z drewnem stanowią bardzo duże zagrożenie i ryzyko. Z tego powodu, że pianka spala się gwałtownie, wybuchowo i ma szansę wtedy zapalić drewno, które nie zapala się tak łatwo i od razu, mimo że jest materiałem palnym. No i to powoduje bardzo szybkie rozprzestrzenianie się ognia na całe wielkie przestrzenie, na całe wielkie obszary w obiekcie.